Co masz? Co to jest? Co?
Slosi.
<laughs> Co to jest, powiedz? Co?
Już taki slosi.
Slosi. Fajny? Chodź, będziemy pilnować torbę.
Tak.
Ja chciałam takiego pieska.
A wy co macie?
Slush Puppy.
Dobry?
No, to jest
A ty?
truskawkowy, kolowy i niebieski, taki bubblegum.
Ty też masz mix? Mhm, good. A ty, mały?
Ja też mam czerwony, kolowy i bubblegum.
Dobrze, super.
Bubblegum. Czy to będzie dla mamy?
Hello?
Hello?
Patrz, tu.